Siema widzowie, dzisiaj robię wam tutorial, jak latać tymi samolotami. No dobra, już wam robię ten tutorial, poczekajcie. Ok, najpierw musimy włączyć lotnisko, no i już wam pokażę, co robić. Szukamy wolnej bramy. Ok, mam wolną bramę, słuchajcie. No i teraz muszę sobie zrespić samolocik, ok. No, poczekajcie, muszę sobie tutaj tak ustawić. O, mam. Halo. O, dobra. Tutorial, jakiś ten. No i wybieram sobie, jaki chcemy samolot. Możecie jaki chcecie, poczekajcie, bo mi się tutaj coś zacina. Już do was wrócę, tylko sobie to opanuję. Muszę zrobić reset charakter. No i ponownie wchodzę w zagraj, Orange. No i Tokio International. Mi się nie wiem czemu, ale najbardziej mi się podoba to lotnisko. Już te samoloty słychać. Dobra, teraz szukam, słuchajcie, bramy, do której mogę pójść. Siódemka myślę, że będzie ok. No i zrobię wam tutorial. No dobra. Okej, poczekajcie. Ok, jak już mamy samolot, no to klikamy Z pilot. No i klikamy E, żeby włączyć silnik. Żeby jechać do tyłu, klikamy P. Jeśli gracie na telefonie, no to zrobię tutorial w następnym odcinku. Napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie. No i dobra, teraz znowu P, żeby jechać, słuchajcie, do przodu. No i kołujemy na pas. Tam, słuchajcie, jeszcze możemy sobie zobaczyć jakiś łódkę z autami. No i tam można sobie zrespić pushback, no i sobie go podłączyć do samolotu, no i sobie tym samolotem podjechać na pas startowy tym oto pushbackiem.
22% prędkości. Myślę, że będzie ok na kołowanie z samym. Ok, jak już jesteśmy na pasie, no to tutaj musimy się zatrzymać. No i na stóweczkę dać. I wystartować. Mechę wtedy dajemy do góry, no i już startujemy. Aby złożyć koła, klikamy G. No i teraz już jesteśmy w powietrzu. No i teraz, żeby wylądować, no to już wam zrobię tutorial, tylko się ustawię do pasu. No i trzeba się ustawić prosto do pasu. Tam to jest, słuchajcie, pas, no i muszę się do niego prosto. Klikamy P, aby zacząć hamować. Nie zapominamy o wyłożeniu kół.
1,000, 500, 400, 300, minimum 200, 170, 54, 30, 20, 10, retard, retard.
Stall, stall. Stall, stall. Stall, stall.
I zmniejszamy prędkość samolotu do zera. Niezależnie od tego, czy jest prędkość do przodu, czy do tyłu, po prostu zmniejszamy.
Stall, stall. Stall,
No i wylądowaliśmy. Teraz powiem Wam z wskazówki. Jak lądujemy i klikamy P, no to jak już jest poniżej 200 KTS prędkości, no to trzeba znowu włączyć latanie do przodu. A później jak już jesteśmy jak jest powyżej 200, no to trzeba już włączyć. No i to jest moja wskazówka. Pa widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku.